Siemaneczko, witajcie tutaj Boruc, y, a to będzie taki krótki film, on, w sensie taki audiolog. Otóż chciałbym wam, o, wam ogłosić, że dnia piętnastego bądź no piętnastego, szesnastego maja i ewentualnie też siedemnastego maja mnie nie będzie. Nie będzie moich filmów na moim kanale na YouTube z FIFA. Więc y, z góry was niestety przepraszam. Powód y, wyjazd do rodziny. Jak wrócę, to postaram się wam to wynagrodzić w, se, y, w sensie odcinkami z FIFA czternaście trybu mojego kariery. I co? To chyba tyle. Tak, to chyba tyle. Więc y, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, hej.